Dzień dobry! Dzień dobry! Zobaczcie, jakie słońce! Zobaczcie, jak jest wspaniale! Jesteśmy dzisiaj w stolicy Wielkopolski. Kolejny gastrotrip przed nami. Zapytacie, czy w Poznaniu remonty skończone? Tak! Dudni! Jest głośno! Chłopaki młotami pneumatycznymi uderzają. Dzisiaj wstaliśmy, zobaczyliśmy to słońce, powiedzieliśmy sobie, chodźmy coś zjeść. Akurat zobaczyli, że nagrywamy, to przestali dudnić.
Miłość.
Zakochani, zabujani, zobaczcie. Akurat z Pałacu Ślubów wychodzą.
Przejdźmy się.
Powiem tak, nie ma welonu, czyli <laughs> być może już nie jest dziewicą. <laughs> No idziemy na początku do Pałacu Ślubów złożyć życzenia parze młodej, a potem idziemy coś zjeść. Ale podoba mi się fotograf, jak złapał ich. Uuu, ale dyliżans fajny. Bardzo dobrze. Tutaj u pana można kupić pamiątki. Już niektóre kamienice odrestaurowane. Niektórzy też mówią o tej kostce brukowej. Zwróćcie uwagę, zaraz na nią tutaj wejdziemy. Jest taka dość gładka i nie ma przerw między tą kostką. Dlaczego? Żeby panie, które chodzą w szpilkach, nie wpadły obcasem w nie. Także jest wszystko fajnie. Co będziemy jeść? Wybraliście dwa lokale. Pierwszy z nich będzie serwował tradycyjną poznańską kuchnię, więc będą pyry, a drugi będzie serwował tradycyjny... Zara, ja tu nagrywam! Ramen. Ramen. Tyle podróży kulinarnych, ale jeszcze nigdy nie jedliśmy ramenu, także niższe oceny ma ramen, a wyższe ma ta, która serwuje pyry. Także weźmiemy pyry. Fajny krajobraz, bo dużo wyremontowanych kamienic, pamiątki, restauracje, pomniki, a obok oczywiście cała masa ciężkiego sprzętu i trwające remonty. Także my zostawiamy pracowników i idziemy jeść. Ciebie i was miałeś kiedyś erotyczne sny? Generalnie jak będziecie tutaj, to możecie wpaść do Wenus. Osiemnastki, wieczory panieńskie, kawalerskie i inne okazje. Śmieszne prezenty możecie tutaj kupić. A na dole coś dla panów, no i coś dla pań, bo na dole krawiec, pasmanteria, szewc. Panie idą po nitki, po igły, po różne tam szpargały. Czas odstawić tą tropikalną herbatkę, którą zapijałem w maku. Chciałem z tego miejsca pozdrowić tą panią, która siedziała obok nas i ona powiedziała, że ona nie ma czasu na to, żeby się z tatą spotkać w weekend, bo ona nie ma na to czasu.
Ona nie ma czasu.
I miała taką niesamowitą manierę jak Karolina Derpiński. Tipsy i do tego jeszcze na swoim iPhone'ie miała takie diamenciki.
Dobra, bo ja nie mam czasu. No, jest rozjebane, no.
Ja nie mam czasu. Idziemy jeść. Czekaliśmy aż o 12 otworzą, mimo że o 11 jest na drzwiach. Także poczekaliśmy.
Minusik.
Dajcie nam coś zjeść po poznańsku. Także idziemy, zajadamy, a tropikalna herbatka leci do kosza. Wjechała na stół Wielkopolanka, zupa na bazie maślanki i kefiru z kiełbasą, podane z pire ziemniaczanym, jako przystało na Wielkopolskę. To jest ta zupka z tych takich kalorycznych. Na spodzie jest pire, gęste, Do tego marchewka. Zupka, którą zajadasz na polowaniu, jedziesz kładem albo samochodem 4x4 w teren i jest ten moment, kiedy w końcu z kociołka czy z garnuszka ktoś nalewa zupę i to jest właśnie taka treściwa zupka. I pierwszy raz chyba jem taką zupę, gdzie ona jest na maślance i na kefirze. Już prawie zjadłem całą. Fajnie, że jest właśnie na dole ten pire. Jest element warzyw w postaci marchewki i pora. Ja jestem ziemniaczany chłopak. Zupkę oddajemy. Zupka super. Zjedliśmy błyskawicznie. Zawsze w worku na ziemniaki są ziemniaki mniejsze i większe. To te dwa to nie są większe, to są giganty. Pokazuję i objaśniam. Klasyczny z gzikiem. Gzik oczywiście z twarogiem, a ten w sosie kurkowym. Pamiętam taki moment, jak jadłem kiedyś gzika. Było to w lokalu gastronomicznym, gdzie byłem z żoną i gzik tam był no, jednym z takich, można powiedzieć, produktów do zakąszania. Gorący. No, cóż może być bardziej poznańskiego niż gzik właśnie z serem. Jak to wygląda kolorystycznie. Do tego rzodkiewka. Dla takich misiów jak ja, czyli takich ziemniaczanych chłopców, którzy lubią ziemniaki, no to przecież to jest sztos. Idealnie podpieczony ziemniaczek, chrupka skórka i ktoś z boku, jakiś dietetyk usiądzie i powie, a co ty jadłeś? Samo zdrowie. Ziemniaczek, do tego twarożek, rzodkieweczka, odrobinę pora. Sprawdzamy kurkowy. Wykryłem od razu, że są tutaj nasiona słonecznika. Aż wstyd powiedzieć, że w tym sezonie grzybowym nie byłem ani razu na grzybach. W tym roku, 2024, obiecuję Wam, nadrobię. Delikatny, aksamitny ten sos kurkowy, taki bardzo delikatny. Jest ten posmak grzybów, ale on jest taki bardzo delikatny. Nie zabijający smaku ziemniaczka. Zobaczcie, jak tutaj wszystko się dymi. Tego z twarożkiem na śniadanko, a tego w sosie kurkowym na obiadek. W dwóch sosach. Jeden to jest curry, a drugi to zaraz zobaczymy. To jest chyba serowy, ale jeszcze sprawdzimy. No, tak jak kopytka. Tradycyjne kopytka. Fajnie podsmażone z jednej strony. Spróbujmy z tym sosem curry. I ta kopytka. No, ile razy jedliście w życiu kopytka? No, na pewno wiele razy. Także ten ziemniak widać, że jest jakościowy i one są mega świeże. Z tego, co pani nam mówiła, w środku też jest kurczak. Dopiero spod spodu, jak wziąłem, to poczułem, że jest tam moc. Zobaczcie, jak się ciągnie. Ten sos serowy to ja mógłbym jeść na sucho. Powiem tak, nie wiem, co mi lepiej smakowało.
Tutaj delikatne sosy, ten mocno serowy, a ten curry z prawdziwym charakterem pod spodu, jak weźmiemy, obok tej cieciorki jest moc, jest pikanteria. To są wszystko moje smaki, bo ja uwielbiam ziemniaki. Trzy duże dania, które mogą być śniadaniem, obiadem, mogą być też kolacją. Pierwsze, drugie i trzecie danie zjedzone. No i czas na deser. Dostaliśmy od szefa kuchni, zobaczcie, tak wyglądający deser. Są to gofry na bazie ziemniaka. Ciasto jest na bazie ziemniaka, do tego farsz gzikowy. Ja od razu wyczuwam, że w tym cieście jest ziemniak, bo mi po prostu smakuje. Nie każde ciasto na gofry mi smakuje. I od samego początku, jak wyszliśmy tam o godzinie 12, cały czas przychodzili goście. Smak, jak nam to smakowało. Zobaczcie na tego chłopaka. Dzisiaj trochę nieogolony, ale dzisiaj mecz, więc że jak mecz, to się nie gole. Ale co jest ważne, ja jestem ziemniaczany chłopak i ja po prostu te dania ziemniaczane bardzo lubię. Pierwsza zupa wielkopolanka, kiełbasa, kefir, maślanka. Zjadłem to i ja już mógłbym biegać, skakać, latać, pływać. Te ziemniaki z gzikiem, ziemniak w sosie kurkowym, absolutnie top. Kopytka, które uwielbiam. I na koniec deser, gofry ziemniaczane, które jadłem pierwszy raz w życiu z gzikiem. Każde danie bym ponowił, powtórzył i zjadł. Gdybym nie wypił kawki wcześniej, to pewnie więcej jeszcze bym zmieścił. Bardzo mi to smakowało, piątka za smak. To jest jedyny mały minusik, takim, oprócz tego, że też było otwarte od 12, nie od 11. To są takie dwa minusiki jedyne, które znaleźliśmy. Cena 89 zł, czyli można powiedzieć około 30 zł za każde zdanie. Ziemniaki to nie są najdroższe warzywa świata. Te kopytka, jakbyśmy tak podzielili sobie na ich ilość i na cenę, wydaje mi się, że mogły być nieco tańsze, ale nie wpływa to na ogólne postrzeganie tego lokalu, bo dzisiejsze czasy są drogie. Inflacja, wiadomo, że gastronomia również dostała mocno po tyłku, jeśli chodzi o pandemię. Czwórka za cenę 89 zł. Jakby do tego jeszcze był kurczaczek albo wołowinka, to bym dał te 95 nawet. Jak zwiększyć albo delikatnie może te kopytka, żeby były większe. I wtedy będzie piąteczka. To wyglądało tak fajnie jak ta pani, która przeszła przed chwilą w tej kolorowej sukience. Rzodkiew czerwona, zielony por, biały gzik, kremowa żółtość ziemniaka. Do tego ten sosik serowy, który odkryliśmy, bo zapytaliśmy panią, co to było. To był szpinak, te kawałki takiego ciemniejszego koloru, które się fajnie obtaczały w tym serze. Jemy oczami i te oczy zdecydowały, że zjedliśmy wszystko prawie do samego końca. Piąteczka za wygląd. Przeurocza pani Martyna, bo nie powiedziała mi swojego imienia, ale ja wyczułem, że ma na imię tak samo jak moja małżonka. Przeurocza, szef kuchni też, bardzo miły, porozmawialiśmy i na koniec jeszcze dostaliśmy w gratisie od niego gofry na deser ziemniaczane, także biegle mówią w języku angielskim, bo sporo w Poznaniu podczas naszej wycieczki jest obcokrajowców. Piąteczka za obsługę. A wystrój to wydaje mi się oprócz jakości i smaku tych dań najlepszy, najmocniejszy punkt tego lokalu. Wszystko utrzymane w klimatach poznańskich, wielkopolskich. Na ścianie duża mapa samego centrum Poznania. Usiedliśmy na stoliku, który był niebieski, ale na innych stolikach, które moglibyśmy wybrać, znajdowała się też mapa w takiej skróconej wersji tych najważniejszych atrakcji, które powinniście odwiedzić w stolicy Wielkopolski. Piątka za wystrój. Wszystko skrojone pod ten deseń, w jakim charakterze jest utrzymana knajpa. Sporo stolików i też chyba były stoliki jeszcze dalej w sąsiedniej sali, w której my nie byliśmy, bo zjedliśmy to zaraz przy kasie. Ocena 24 punkty. Zobaczycie za chwilę na ekranie, jak to się prezentuje w ogólnej klasyfikacji, ale powiem Wam jedno. Jak będziecie w Poznaniu, musicie odwiedzić Pyraland, bo serwują tu naprawdę zawodowe, tradycyjne jedzenie rodem z Wielkopolski. Mało nam jedzenia? Mało. Byliśmy na meczu? Byliśmy. I co stwierdziliśmy? A jedziemy jeszcze do Galerii Poznania na drugą knajpę, którą wybraliście, tym razem grupa spadkowa. Jest to Dim Sum Ramen. Scena Foodfyrtla. Za nami DJ, muzyka. A wszyscy co? A wszyscy wpierdalają. Przepraszam, nie bądźmy wulgarni. Co wzięliśmy? 79 zł wydanych. Wzięliśmy klasyczny ramen na bazie bulionu drobiowego. Pani nam doradziła różne smaki. Wzięliśmy klasyk i do tego zestaw pierożków, bo jest tutaj cała masa różnych pierożków. Niech pan weźmie taki zestaw, w którym są wszystkie. Czy mam jeszcze jakieś miejsce w brzuszku? Mało, ale jeszcze coś wcisnę. Poznańska kolacja. Zapytacie, czy wy jesteście w tej galerii Poznania, tam gdzie były ataki tych drillowców? To jest tu, ale na razie spokojnie. W razie czego wyjmę moje nunchako, które mam w plecaku. Poza tym ja jestem duży, do mnie to tak nie rzucają się wszyscy. Szpilbuś mnie obroni, on jak jest prawa ręka, to lewa jest silniejsza, a on jest mańkutem, więc u niego jest prawa silniejsza. Pokażę paragon. Zacznijmy od zupki. Co od razu mi się rzuciło w oczy, że są łyżki i widelce jadalne. Z makaronikiem jest oczywiście jajko, jak w ramenie. No i jest chyba kurczak i do tego por. Nie jest pikantny. Dość mocno przypieczony, przysmażony bym powiedział. On nie jest zły. Kurczak był ok. Ten bulionik jest bardzo spoko. Z wyczuwalnym posmakiem sojowym. Makaron, jajko. Co bym na pewno zrobił? Troszkę to przyprawił bardziej na ostro, ale pani nam zaznaczyła, że ten akurat jest klasyczny. Zjemy jeszcze takiego kwiatka, nie wiem z czego to jest. Słuchajcie, ten makaronik poprawny. Jadłem dużo lepsze, ale jadłem też gorsze rameny. Ten nie jest zły. Przechodzimy do dalszej konsumpcji.
I też ładnie wyglądał, dodajmy.
Tak.
Mamy różne rodzaje pierożków. Zaczynam od przypadkowego, zaczynam od tego. Chociaż widzę, że na jednym jest kawior. Sprawdzimy, ostatnio widziałem ten Natan Marcoń, czy jak on tam się nazywa, jadł kawior za 700 zł. Ja dzisiaj jem danie za 79 zł. Farsz taki trochę jak sajgonka, bym powiedział. Może zjedzmy go solo, nie maczajmy go. Chociaż troszkę w sosie sojowym, troszkę odrobinę. W środku jest ryba. Idealnie się komponuje z tym ten kawior. Ten bardzo dobry. Co tu mamy w środku? Jakąś kapustę chyba z czarnuszką. Typowo na słodko. Jak z typowego chinola. Co to jest?
O.
Nie wiem, co to jest za mięso, ale ma w sobie jakąś taką aromatyczną przyprawę, która zupełnie mi nie podchodzi. Teraz taki, o, jakiś tutaj ser jest w środku. Sprawdzamy. Niezbyt dobre to jest. <laughs> Stawiam, że tu jest szpinak w środku.
Tak.
A tak byłem dzieciakiem, nie znosiłem szpinaku, a teraz na starość?
Co nie?
Coraz bardziej go lubię. No i ostatni okrągły. O, tu w środku, oj, to jest pikantne. Pikantne, jest pikantnym sosem. Bardzo dobry. Nie wiem, co to jest. Rodzaj takiego farszu serowo-mięsnego. Jeszcze troszkę tego ramenku spróbuję. Każdy może zabrać tą łyżkę do domu. A jak ktoś jest głodomorem, to nawet ją może zjeść, bo to jest ekologiczna łyżka, która jest jadalna. Nie każdemu też będzie smakował ten bulion, bo on jest naprawdę dość mocno sosem sojowym podlany. Nie każdy lubi smak sosu sojowego. Gdyby to nie był mój 73. posiłek dzisiaj, to pewnie zjadłbym to do końca, ale ramen na pewno lepszy niż te pierożki. Myślę, że nie jest tak źle, jak wskazują na to oceny na Google. Food Fyrtel na pewno fajne miejsce, jak będziecie w Galerii Poznania. Naprawdę fajny taki zakątek jedzeniowy, gdzie znajdziecie każdą możliwą kuchnię świata. Średnia chyba 3,6 czy 3,7 na Google. Powiem tak, nie było tak źle. Czwórka. I tutaj, tak jak mówię, ocena mogłaby być wyższa, gdyby pierożki dojeżdżały. Oczywiście zwracamy uwagę na to, że ten kurczak pewnie nie był najpierwszej świeżości, że trochę sobie tam czasu poleżał, że te jajka, które były w tym ramenie, też pewnie nie były sprzed 15 minut.
Nie były.
Ale ogólnie smak tych dań był zachowany, były one zgodne z tym, co widzieliśmy w menu. 79 zł za dwa dania. Tych pierożków no, musiałbym zjeść naprawdę bardzo dużo, żeby się najeść, żeby to był pełnowartościowy obiad.
Dwa talerze.
Dokładnie. Zatem tutaj trójeczka za cenę. Albo dajemy więcej za tą cenę, albo nie, delikatnie schodzimy z ceny. Ja wiem, że ktoś powie, ale tutaj są czynsze wysokie i tak dalej. Jak nie do Ciebie, przyjdziemy obok na hinduskie. Jak nie, to za chwilę pójdziemy na kepsa. Jeszcze inni pójdą na pizzę, albo jeszcze inni pójdą na klasycznego chinola. Wygląd. Wygląd był jednym z najmocniejszych elementów tych dań. 4,5. Bajkowo wyglądał ten ramen. Był identyczny z tym, który był w menu. Nieco gorzej wyglądały te pierożki, ale tak, ramen naprawdę robił tutaj robotę.
Za ramen 5,5, tak.
Dlatego sumując oba dania, 4,5, ale oddajmy to właśnie i podkreślmy, że są niemal identyczne ze zdjęciami poglądowymi, które są zawarte w menu. Przyszliśmy, byliśmy pierwszy raz i zapytaliśmy panią, co by nam poleciła, co biorą inni klienci, jakie dania są najczęściej kupowane. Wskazała nam kilka dań i my z tych dań wybraliśmy wspomnianą dwójkę. Też zasugerowała, żeby właśnie wziąć ten zestaw tych pierożków, gdzie są wszystkie możliwe. Pełen wachlarz. Dlatego obsługa, pani była bardzo miła, sympatyczna, uśmiechnięta, piąteczka. Wystrój, moi drodzy, czwórka, bo to nie jest tylko zasługa tego lokalu, że ten wystrój tak wygląda. Cały ten food fyrtel jest bardzo fajnie zaaranżowany. Jest DJ, jest muzyczka, sympatyczne panie popijają sobie drinki, bo tam są też bary, gdzie może zabrać ukochaną i były takie pary zakochane. Long Island, ojej, tam było wszystko. W Long Island mieliście wszystko, piliście takie trzy i do domu wracaliście delikatnie skołowani. Zatem czwórka za wystrój, bo tak jak mówię, było fajnie, było klimatycznie, ale było też sporo ludzi, trzeba było poszukać troszkę miejsca, ale tak jak mówię, jest to taki ogólnie dostępne stoliki, nie tylko dedykowane danej jednej knajpie, ale klimat jak najbardziej fajny. Podsumujmy punktację 20,5 punkta, no i dodajmy, gdybyśmy oceniali sam ramen, na pewno ta ocena byłaby wyższa, a jeżeli bralibyśmy pod uwagę tylko i wyłącznie te pierożki, to byłoby to dużo niżej w tabeli. Zobaczcie, jak to wygląda na ekranie w zestawieniu innych miast i innych punktów gastronomicznych. Jak widzicie, nie ma wstydu.
Nie ma wstydu.
Idziemy spać, bo dzisiaj sporo zjedliśmy. Było to fajne spotkanie i nie będę tak jak ten pan, który tutaj gdzieś widzieliśmy, wycierał sobie tego piachu, który jest pomiędzy nogami skarpetą, tylko pójdę pod prysznic. Dobrze? Dziękuję.